Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Federacji Słowiańskiej. Dzisiaj będziemy kontynuowali naszą rozgrywkę. Mamy tak naprawdę krajobraz po wojnie, krajobraz po wojnie z Francją. I właściwie wygląda to tak, że w stu dwudziestu trzech prowincjach mamy problemy ze, z niską stabilnością, które będzie trzeba tutaj jak najszybciej załagodzić, więc tym się zacz-, zajmiemy tak naprawdę od samego początku i tak naprawdę mm, przez najbliższe miesiące w grze tutaj właśnie na tym się skupimy. No i tak to już bywa, słuchajcie. Asymilowanie to jest bardzo żmudny proces, proces, więc klikamy sobie, przechodzimy dalej. No i tak w kółko oczywiście musimy tutaj zasymilować wszystkie prowincje, żebyśmy po prostu nie mieli potem z tym problemów. A rzeczywiście z tym problemy mogą być i to całkiem spore. Zresztą już przed chwilą miałem tutaj parę buntów właśnie. O, zobaczcie, kolejna rebelia wybuchła. No więc dlatego zwracam tutaj uwagę na tę asymilację i pokazuję, jak ona tutaj jest ważna, żeby zapewnić, e, większą stabilność właśnie po wojnach, bo potem szybko mogą wybuchnąć bunty, no i znów pojawiają się problemy. Czas, słuchajcie, ostatecznie zakończyć kwestię Indii, które nadal są tutaj niepodległe, no i w sumie całkiem spore, bo mają ponad sto prowincji, więc, y, tutaj od razu nie czekając przechodzimy sobie do rekrutacji wojsk na granicy z Indiami, ale widzę, że tutaj też nie, ma, nie możemy sobie zapewnić jakiejś dużej ilości wojsk, yy, dlatego muszę bardziej właśnie na tych bardziej rozwiniętych prowincjach tutaj rekrutować wojsko i tam ewentualnie pod granicę podsyłać. Ewentualnie też możemy wezwać jakieś posiłki z Europy, bo mamy tutaj jeszcze całkiem sporą armię właśnie po wojnie z Francją, jak widzicie. O, wojna z Wielką Brytanią. Dobra. No to mamy tutaj jedną prowincję do przejęcia na wyspach. W ogóle nawet nie wiedziałem, że Wielka Brytania jest tutaj niepodległa. No ale dobra, skoro mamy taką wojnę, no to, e, skorzystajmy z niej, że tak powiem, i przejmijmy te prowincje, których nam tutaj brakuje. Byleby ta Wielka Brytania nam za bardzo nie uciekła. No tak, co z tego, że mamy kilkunastotysięczną armię, jak tutaj Brytyjczycy mają armię właśnie po dwanaście tych, e, oddziałów, jeżeli tak to można nazwać, po dwanaście jednostek, no w sumie bardziej to pasuje, e, po dwanaście oddziałów. No w każdym razie można się podzielić i można uciekać przez cały kraj, co no jest trochę śmieszne. Ta dolna granica powinna zostać moim zdaniem podniesiona. No ale wygrywamy z Wielką Brytanią. Nasza cywilizacja ponownie przeżywa złotą erę nauki. Dobra, to co widzicie jest chyba wystarczającą armią, żeby móc tutaj zaatakować Indię. Jeszcze mamy tutaj armię na południu, więc od południa też zaatakujemy. Zatem rozpoczynamy wojnę. Rozpoczynamy kolejną wojnę z Indiami. Ostatnia wojna była naprawdę bardzo ciężka. Nie zdołaliśmy podbić Indii w całości. Okazało się to może nie tyle co zupełnie niemożliwe, co jednak, y, no, dosyć ciężkie do wykonania. Teraz te Indie są słabsze, te Indie są mniejsze.
A my myślę, że mamy jeszcze większą armię niż mieliśmy podczas ostatniego podboju. Zatem no, tym razem powinno pójść łatwiej, ale czy pójdzie łatwiej, no to się jeszcze przekonamy. Jeszcze zobaczymy. Myślę, że mam nadzieję przynajmniej, że tutaj nie będziemy mieli właśnie większych problemów podczas tej wojny, takie, takich jak mieliśmy podczas konfliktu poprzedniego. No i tutaj przejmujemy nową stolicę, jaką zostało Mangalore, więc zyskujemy tutaj bardzo ważny też punkt strategiczny. Okej, no to niech nasz podbój trwa dalej. Jesteśmy już u schyłku naszego podboju. Jak widzicie, no idzie on bardzo dobrze. Są tam jakieś niewielkie indyjskie siły, ale to są tak naprawdę małe grupy, które dosyć łatwo jest powstrzymać, no chyba że właśnie zaczną uciekać nam po państwie, co właśnie teraz Indyjczycy tutaj próbują robić, ale to im się raczej nie uda. Udało się już połączyć nasze siły północne z siłami południowymi, więc kolejny tutaj ważny krok w czasie tej inwazji został osiągnięty. No i teraz tak naprawdę pozostaje nam tylko czekać, aż przejmiemy wszystkie prowincje i to się chyba już teraz za moment stanie, no bo zobaczcie, tutaj zostało tylko kilka małych, niewielkich prowincji, które Indyjczycy jeszcze posiadają. No i ostatecznie zajmujemy cały kraj. Mamy sto procent warscora, całe Indie zostają zajęte, no i całe Indie też e, oczywiście włączamy e, do naszego państwa. Teraz już to nie jest tyle ziem, co e, po poprzedniej wojnie, no ale ważny, ważną sprawą jest to, istotne jest to, że przejmujemy tutaj Indię w całości, więc kolejny kraj został pochłonięty przez naszą federację. No mamy naprawdę gruby stan konta obecnie. Możemy sobie zwiększyć wydatki jeszcze chociażby na przykład na badania, powiedzmy, że do trzydziestu procent, bo teraz no te pieniądze nam nie są, nie jest potrzebny nam jakiś bardzo duży balans, bo i tak mamy sporo pieniędzy w skarbcu. Wiem, że sporą część też będziemy teraz wydawali właśnie na asymilację, ale to myślę, że jest kwestia też czasu właśnie, aż uda się wszystko zasymilować. A tutaj mamy no trochę wojsk w tych Indiach. Raczej nie będę tego rozwiązywał, a wyślę, wyślę do Europy, bo tam będzie szykował się wkrótce nasz kolejny atak. Za chwilę dowiecie się, o co mi chodzi. No to słuchajcie, było miło, ale się skończyło. Czas również zerwać nasz sojusz ze Szwecją. Więc no nasz, nasz sojusz trzech państw, czyli oczywiście naszej federacji, Francji oraz Szwecji, ostatecznie tutaj całkowicie dobiega końca.
I widzę, że Szwecja tutaj walczy z Francją, z tą tak naprawdę, z tymi resztkami prowincji Francji, które tutaj bronią się na wyspach jeszcze. Myślę, że to jest odpowiedni moment, by właśnie Szwecję teraz zaatakować, więc musimy przejąć y, oczywiście prowincję na wyspach, no a także tutaj w Skandynawii. I zobaczcie, że tutaj już naprawdę bardzo konkretne siły są przygotowane. Zaatakujemy zarówno od strony Finlandii, od strony Norwegii, tak jak i od strony Danii. No i oczywiście na wyspach, tak jak już mówiłem. Płyną tam jeszcze jakieś posiłki z Azji właśnie, które tutaj walczyły przeciwko Indiom. No ale ich tutaj też wykorzystamy może na przykład do podboju właśnie różnych wysp, chociażby też Wysp Owczych, które również należą tutaj do Szwecji. Więc tak ten podbój nasz się rozpoczyna. Jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, no to tutaj, no to tutaj ruszymy po prostu od północy prosto na południe. Okej, i widzę, że jeszcze tutaj szwedzkie siły zaatakowały nas, trochę zaskoczyły od środka, bo tam gdzieś w okolicach Czech, no dokładnie w Ołomuńcu znajdowały się oddziały szwedzkie. No to tutaj zrekrutujemy sobie jakąś niewielką armię, która się tym zajmie. Szwecja już nie jest tutaj członkiem koalicji generalnej obrony, więc ostatecznie nasz sojusz europejski, tak jak mówiłem, w tym momencie się całkowicie rozpada. No a my przechodzimy do podboju. Dobra, na wyspach zdobywamy tutaj tak naprawdę większość Wielkiej Brytanii wraz z Londynem. No a tutaj w Skandynawii, w Szwecji właściwej za moment zdobędziemy Sztokholm, więc stolicę Szwecji. No i to najprawdopodobniej też będzie już oznaczało tutaj szwedzki upadek, bo wątpię, że tutaj jeszcze jakkolwiek będą w stanie się z tego podnieść. Zobaczcie, tutaj jeszcze zaledwie kilka prowincji pozostało na wyspach do przejęcia. No a w Szwecji Szwecja za chwilę straci swoją stolicę i właściwie dzieje się to tak naprawdę właśnie teraz. Szwecja jeszcze miała tutaj prowincje kolonialne, gdzieś tam na Tajwanie, ale je też zdołaliśmy tutaj w miarę szybko przejąć. No przy okazji upadnie też cała Francja, no bo co tutaj mogą powiedzieć Francuzi? Po prostu zamiast Szwedów kroczymy tam my. Nawet jak tutaj na chwilę odzyskają swoje ziemię, no to odzyskają je tak naprawdę tylko na chwilę, żeby za moment je tutaj ponownie stracić na rzecz naszego panowania. A no tak, Szwecja ma jeszcze Islandię. O tym tak naprawdę zapomniałem, tego nie zauważyłem. No dobrze, no to nasze jednostki, które tutaj znajdują się w Brytanii, po prostu zostaną tam odesłane. No i za chwilę przejmą tutaj również Islandię. Islandia szybko myślę, że powinna zostać zajęta.
I my tutaj raczej powinniśmy zdobyć już wszystkie prowincje, które wcześniej należały do Szwecji. Francja też coś tam zdobyła, ale tak jak mówiłem, z Francją rozprawimy się już za chwilę i również ją tutaj zajmiemy w całości. To jest tak naprawdę już tylko potwierdzenie tego, co powinno do nas należeć, a co Francja tutaj straci. A właściwie straci wszystko, bo ich kraj za chwilę przestanie istnieć. To co, teraz zmierzymy się z Irlandią? Myślę, że tak. Irlandia to jest chyba ostatni europejski kraj, który jest tutaj wolny. Zobaczcie, za moment będziemy mieli całą Europę już pod naszym panowaniem. No oczywiście jeszcze z Rosja tam, można powiedzieć, że na granicy Europy z Azją, ale tak jak mówiłem, my Rosji tutaj atakować tutaj nie zamierzamy. Przynajmniej jeszcze nie teraz. Ta wojna raczej chciałbym, żeby, jeżeli miałaby być, no to żeby właśnie była już jako ostatnia na dopięcie tak naprawdę podboju całego świata. No i Irlandia też przechodzi w całości pod nasze panowanie. No okej, co my tu mamy? Jest jeszcze Azerbejdżan. Azerbejdżan, który znajduje się na granicy z Rosją. Dobrze, no to w takim razie teraz jeszcze tutaj dokończymy kwestię Azerbejdżanu. No okej, jakieś tam niewielkie oddziały Azerbejdżanu tutaj na nas ruszyły, ale wiadomo, no oni tutaj nie mogą mieć dużej armii. Zresztą sami widzicie, jak niewielkim państwem tutaj w tej w skali naszego państwa jest właśnie Azerbejdżan. Zatem zostaje on tutaj szybko zajęty. No i nawet mamy tutaj kolejny konflikt właśnie z ziemiami rosyjskimi. Nie wiem, czy tutaj Rosjanie nie będą chcieli się ubiegać właśnie wkrótce o te tereny. No w każdym razie ja tutaj z Rosją staram się zachowywać pakt o nieagresji póki co, bo tak jak mówiłem, nie chcę z nimi walczyć. Mamy tutaj też jeszcze Chińską Republikę Ludową, która ponownie powstała właśnie gdzieś przy granicy z Rosją, więc no Chiny też walczą o swoją niepodległość. W Rosji też w sumie jest sporo różnorakich buntów, przez co właśnie powstają takie niewielkie państwa, jak chociażby Chiny czy Azerbejdżan, i często są one zupełnie w innym miejscu niż, wiadomo, były tam kiedyś, były historycznie, były pierwotnie. Przypominam, że Erytrea cały czas jest naszym wasalem, no i myślę, że Erytreę teraz też możemy podbić już w całości, żeby to były już po prostu nasze tereny, nie naszych wasali, a właśnie w stu procentach całkowicie należące do nas. No i zobaczcie, jak tutaj Erytrea została szybko podbita. Dosłownie w dwie tury. Więc tak obecnie prezentuje się nasza sytuacja, jeżeli chodzi o właśnie Federację Słowiańską. Kontrolujemy tutaj praktycznie całą Europę, nie ma tutaj żadnego innego kraju. Wiadomo, jest Rosja, tak jak mówiłem, na granicy obu kontynentów. Jeżeli chodzi tutaj właśnie o Azję i właściwie też o Rosję, to są dwa małe państwa, które tam powstały z jakichś buntów, czyli Kazachstan i co ciekawe Afganistan tutaj niedaleko Bałtyku. To jest ciekawa sprawa.
Niech sobie tam są, może będą pomagali przy ewentualnej wojnie z Rosją, która, tak jak mówiłem, kiedyś będzie miała miejsce. Azja jest tutaj całkowicie opanowana właśnie przez nas oraz przez Rosję. No to co? Myślę, że w następnym odcinku szykuje się już tutaj wyprawa do Ameryki. Wyprawa do Ameryki, a dokładniej do, na początek do Ameryki Południowej, gdzie znajduje się Królestwo Brazylii, prawie czterysta prowincji, więc jest to drugie największe państwo na świecie, oczywiście poza naszym. No ale plus może być ewentualnie tego podboju taki, że mamy tutaj parę prowincji na północy Ameryki Południowej i właściwie tutaj w okolicach Ameryki Środkowej, na różnych wyspach, na Karaibach mamy swoje prowincje, skąd będzie można wysłać armię i właśnie to od północy do południa tutaj zalać całkowicie Brazylię. I może przez to ten podbój nam jakoś tutaj sensownie wyjdzie, bo nie będziemy musieli atakować z kilku frontów, a Brazylijczycy raczej właśnie będą próbowali tutaj bronić się na granicach. Więc stąd będziemy armię wysyłać. No a potem co? A potem najprawdopodobniej zostaje nam tylko Ameryka Północna, czyli yy, tak naprawdę kocioł. Teraz to jest kocioł. Wcześniej sytuacja tam była no, w miarę spokojna. Znaczy dobra, nie mówmy, że była całkowicie spokojna, bo cały czas Kanada walczyła z Meksykiem, yy, Meksyk walczył z U S A, potem U S A walczyło z Kanadą i, i tak w kółko. A teraz to się po prostu rozwaliło na wiele różnych państw. Mamy różne stany, które są niepodległymi państwami. Mamy też Stany Zjednoczone i to bardzo podzielone. Mamy też skonfederowane Stany Ameryki i wiele innych tutaj różnych mikropaństewek. Poza tym na północy jeszcze jest jakieś plemię, kultura Thule. No to też jest ciekawa sprawa, więc co będzie się tutaj działo w Ameryce Północnej, no to zobaczycie już wkrótce. Wcześniej mamy w planach tutaj podbój Brazylii, no a potem wiadomo, pozostaje nam na koniec Rosja. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam, słuchajcie, na naszego Discorda. Tam jest kanał hashtag A O C. Możecie dowoli dyskutować właśnie o Age'u, więc tam was wszystkich bardzo serdecznie raz jeszcze zapraszam. Jeżeli chcecie sobie porozmawiać, podyskutować, no to zapraszamy bardzo serdecznie. Dzięki wszystkim za oglądanie, do zobaczenia, cześć, widzimy się już wkrótce, na razie.